Siema, z tej strony znowu Odrechu z Kupy Gier. Ostatnio skończyliśmy w tym pomieszczeniu i z tego co pamiętam mieliśmy wrócić do tej komórki na dole. Znaleźliśmy klucz, także idziemy. To była chyba ta dziura, chociaż nie pamiętam, czy dokładnie tędy się szło. Zaraz się okaże. A nie, nie, bo tutaj się zawaliły te kamienie, więc musimy znaleźć jakieś inne wyjście stąd. Szczerze powiedziawszy, to nie kojarzę, żeby taki... A, tu jest jakiś korytarz. O, chyba udało się. No to super. Nie wiem, czy tutaj... Tutaj chyba byliśmy już. Kurde, zapomniałem sobie włączyć stoper. Nie wiem... Moment, muszę sobie zobaczyć na zegarek, żebym wiedział, ile do was już gadam. Nie mogę przekroczyć czasu. Dobra, to lecimy. Z tego co pamiętam, to tutaj coś się zaraz... O! To jest pierwszy ziomek, który właśnie się nam pojawił w grze. Póki co on... No ja teraz się nie przestraszyłem, bo byłem na to przygotowany. Ale jak pamiętam, grałem pierwszy raz, no to byłem nieźle wystraszony. I te dźwięki, no to jest masakra. O, jakby coś za ścianą było. Muzyka. No zresztą widać już nasza postać trochę tutaj wariuje. Obraz mu się rozmywa. Dobra, i tak w ogóle to miałem dzisiaj nagrać dla was inną grę. Z serii Indie Games. Niestety nie udało mi się jej zainstalować. Nie wiem, coś Steam zgłupiał i... No i muszę nagrać tą beznadziejną amnezję, która po prostu przyprawia mnie o ciarki. Jakieś czerwone coś. O kurwa, coś mnie tutaj bije. Ja pierdolę. Nie wiem, co to było. Ale na to nie byłem przygotowany. Jak tam stan? No nie, okaz zdrowia, a umysł? O, jeszcze jest okej. Dobra, to lecimy do tej piwnicy.
Laboratorium, tam byliśmy. O, piwniczka winna, no właśnie. To chyba tutaj. Użyj klucza. No dobra. Nie wiem, jak to mam zrobić. A. Dobra, udało się. No tutaj już jest wyjątkowo ciemno. Zapalę mu, żeby nie zgłupiał do końca. O, znowu coś sobie przypomina.
Where did the Baron go?
Who cares? He left us enough wine to last us a lifetime. Or at least until tomorrow.
Dobra, trzeba któreś z tych drzwi otworzyć. O, co tu jest napisane? Czyli w pobliżu grasuje jakiś przeciwnik, jeżeli mi tak piszą. Nie podoba mi się to. Ale dobra, wejdźmy. O kurwa. Ktoś tu jest. Masakra. Co to? <gasps> Ja pierniczę. On tam stoi. Ja pierniczę. O kurwa mać. Masakra. Dobra, zobaczę, czy jest za rogiem. O kurwa. Słyszę go. Masakra. Ta gra jest beznadziejna. Po prostu to jest taki klimat. Jeszcze nigdy w coś takiego nie grałem. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś japońskie horrory, ale chowają się przy klimacie tej gry. Dobra, wchodzę. Najwyżej mnie zabije. I te dźwięki, masakra. Zapalimy coś.
O, krzesiwo. O, w dupę. Ciemno tu. Tu coś się świeci. Oliwa do lampy. No, przyda się. Tu jakaś plama. Ciekawe. Kurwa, co tak skrzypi tutaj? Nie wiem, czy gra nie podoba się wam się tak bardzo jak mi, ale nie zdziwiłoby mnie to, gdybyście uznali, że to nie jest gra, <laughs> produkcja dla was. Dobra, tutaj chyba jeszcze nie byliśmy. Za tymi drzwiami. Też trzeba by coś zapalić, bo ciemno. <clears throat> O. Dobra, jakaś oliwa do lampy zawsze się przyda. Zobaczmy, co jest tutaj. O, w dupę. Dobra, najwyżej go tą beczką pieprznę, jak mi tutaj wyjdzie. Zobaczymy. O, jakieś ludzkie fragmenty. Słychać jak tupie, kurczę. I te dłonie odbite na ścianie. Krew, masakra. Klimat jest naprawdę niezły. O, jakieś reminiscencje.
What's happening? Oh, feels like my chest is going to burst. Oh.
My God! Wilhelm, do something!
Dobra, to ja mała przerwa na łyka browara.
Accept it. We're not getting out of here alive.
How can you say that?
Dodaje mi odwagi przy tej gierce.
Alexander, you piece of shit! Let us out of here!
Generalnie nie polecam w tą grę grać na trzeźwo.
Postanowiłem, że nagram dla was dzisiaj 20 minut, ale powiem szczerze, że minęło 6 albo coś około tego i już mam dosyć. I najchętniej bym już ją wyłączył, ale czego się nie robi dla widza. Dobra, idź jak mężczyzna na prostych nogach, nie kul się. Kartka kolejna i oliwa do lampy. A, co tutaj jest napisane? Ostateczne słowa Wilhelma. Nazywam się Wilhelm z grodu. O, baju, baju. Pierdu, pierdu. Dobra, zobaczmy, co jest w tej szafie. Co by mogło mnie zainteresować? No dobra, to chyba do tego pomieszczenia już nie wrócimy. Tutaj nic ciekawego nie ma. O, tu jest mapa tego. A, co mi ta mapa da? Dobra, tutaj jeszcze chyba nie zaglądaliśmy. Tak, tutaj nas jeszcze nie było. No zapalmy to światło, bo... O! Ktoś tam zamknął drzwi. To jest ciekawe. Zapalmy też tą świeczkę, bo coś czuję, że możemy tu spędzić więcej czasu. Przerzucę te beczki, zobaczę, może coś się za nimi schowało. Coś się kryje. Czasami można znaleźć ciekawe rzeczy za beczkami. Generalnie w wielu grach występują beczki, więc nie dziwi mnie to. Dobra, tutaj nic nie ma, jeszcze tu. Dobra. Okej. Pomieszczenie zbadane. Tu na razie spokój. A tamte drzwi? Tam chyba jeszcze nie byliśmy. A może byliśmy? Coś się świeci. Tu byliśmy, tak. Nic tu nie ma. No dobra. No to już chyba... Olej się skończył. Czy oliwa? To zatankujmy. Co tu jest u góry? No nic ciekawego. O, jeszcze jedno. Przeoczone, krzesiwo. O, można się wychylać. To ciekawe, tego nie wiedziałem. W niewielu grach już teraz można się wychylać.
Okej. Te plamy mnie ciekawią. Gdzie one prowadzą? Co to? O co tu chodzi? Może coś za tym jest? O, jakieś głosy. Zajebiście. <clears throat> Z tego co pamiętam, to w którymś z tych pomieszczeń trzeba było coś zrobić, tylko nie wiem, które to było. Chyba to. Ale o co tu chodziło? Ostatnim razem jak w to grałem, to zostałem tutaj zatrzaśnięty w tym pomieszczeniu. O! Właśnie. Po podniesieniu oliwy nagle zostajemy zatrzaśnięci. No. Dziwna sprawa. Ale proszę bardzo. Zapalimy tutaj światełko, żeby pan Daniel się nie bał. Skok przez sławę. Ja generalnie, nie obawiajcie się, wiem jak stąd wyjść. Wiem jak stąd wyjść. Trzeba chwycić tą belę i ją jakoś poruszać. Tylko, o właśnie, tak jak teraz robię. Proszę bardzo. I zaraz otworzymy wyjście. Proszę bardzo. Kamole. A pamiętam, że jak pierwszy raz w to grałem, no to sporo się namęczyłem, żeby do tego dojść. Jak się stąd uwolnić? Ja generalnie nie jestem zbyt bystry, więc nie ma co się śmiać. No i jeszcze ta ostatnia. Coś ciężko, ciężko idzie. Twarda sztuka. Dobra, może przejdziemy. Jeszcze tu się rozejrzę. Może coś się pojawiło, jak te kamyki spadły. Chyba nie za bardzo. No dobra, to uciekamy stąd. U. Nic tu w sumie nie znalazłem. Nie wiem, czy jeszcze nie będziemy musieli tutaj wrócić. Ale póki co to mam już dosyć. No teraz to się pewnie ta czerwona maź pojawi.
Okej. No, chyba się robi. Tak. No dobra, to lecimy. No, atakuje mnie. Zobaczmy, może tam na dół już możemy zejść. Jak to wygląda? A, trzeba mieć jakieś narzędzia, żeby ją... Okej, to ja spojrzę, co ja tutaj w ogóle zebrałem. Co to jest? Słój pełen auripigmentu? Słój pełen wody królewskiej, słój pełen kuprytu i słój pełen galmanu. A, to ja chyba do tego laboratorium teraz muszę iść. Dobra, no to lecimy do laboratorium. Bo to chyba o to chodzi, żeby teraz te... Wow, co to, co to, co to? Laboratorium? Tak, to tu. Takie mokre to i lepkie. A nie, nie zapalam. Mało tego krzesiwa mamy, więc nie ma co marnować. Dobra, to gdzieś tutaj...
What was that?
Jakieś głosy. Dobra, i tutaj mamy takie coś. I to jakoś tutaj coś się z tym robiło. Moment, moment. A, tutaj mieszamy. Spróbujmy tak. Specjalne naczynie do... Czyli czegoś nam jeszcze brakuje. A może... O co to chodzi? O co to chodzi? A może inaczej? Może jak wybiorę sobie to dwa razy... O! Proszę bardzo. Wybieramy i wlewamy sobie do tych szklanych pojemników. Wow. No normalnie dałem czadu. Tak, i teraz to sobie musimy podstawić pod spód. No, dobra, i kręcimy. Najpierw tutaj powinien się rozpalić ogień pod tymi.
O, dobra, jara się. I teraz odkręcamy te. Raz. Dwa. To jeszcze. Trzy. I cztery. Dobra, leci. Magiczny płyn. Yeah. Słój z kwasem. Słój z kwasem. Dobra. Czyli tym kwasem pewnie to czerwone musimy oblać. Sprawdźmy to. Coś w dzienniku nam napisali. Jak tu się dziennik otwierało? O, tak. Notatki. Jakieś pierdoły. Zadania. A, schody nam się zawaliły. No dobra, to spróbujemy. Te schody otworzyć jakoś... A, to ja wiem, co to trzeba zrobić. Kurde. Czy to jest prościzna? Po prostu trzeba sobie poustawiać te o kartony tutaj. O kurwa, ale... Przepraszam za to obelżywe słowo. Po prostu zdenerwowałem się, bo tak rzuciłem tym jak jakiś debil. O, o to chodziło właśnie. No beczki coś się potoczyły. Jak to się obracało, te beczki? O, tak właśnie. Dobra. I jeszcze mamy te pudełka. Powinno się udać. No, połóż się tutaj. Nie marudź. O. Dobra, może się uda. Yeah. Jesteśmy zajebiści. No i co? Do góry uciekamy. O kurde, znowu mnie zraniło. Obrzydlistwo. Zobaczmy, jak tam stan zdrowia. Parę sińców i zadrapań. To jeszcze spoko. Dobra. I spróbujemy oblać teraz to kwasem. Może puści.
No i jak? Nie, no super. No dobra. To myślę, że tutaj zakończymy ten odcinek. Zobaczyliście, jak się tworzy żrącą miksturę. Także na pewno, no, lepiej nie róbcie tego w domu. I co? Do następnego razu. Następnym razem otworzymy te tajemnicze drzwi, gdzie one prowadzą, do rafinerii. I przekonamy się, co nas tam czeka. Chociaż szczerze powiedziawszy, mnie to tak naprawdę w ogóle nie interesuje. Ale może są tacy, którzy by chcieli to obejrzeć. Także trzymajcie się i na razie, cześć. Mówił do was Drechu z kanału Kupa Gier.